Hej ludzie, Paziu tutaj. I dzisiaj będzie troszeczkę optymistycznie, bo przez ostatni okres to było, wszędzie były zwolnienia, kryzysy, to wszystko. A chciałem dać przykład firm, które nie robią, nie zwalniają ludzi, a dają podwyżki. Takimi firmami jest Nintendo, Capcom, Namco Bandai, nawet Square Enix, które w Japonii podwyższają swoim pracownikom pensje od dziesięciu procent w górę, chyba Square Enix trzydzieści procent i Namco Bandai. Oczywiście Namco Bandai miał rewelacyjny rok przez Elden Ringa. Ja się w ogóle dziwię, dlaczego Namco Bandai nie wykupuje więcej procentów udziałów From Software, ale mniejsza z tym. Ale to tylko pokazuje, że są firmy, które naprawdę uważają, że deweloperzy są ważni. Że nie ma rozwoju firmy, która zajmuje się grami bez deweloperów. I może przy Square to tak średnio wychodzi, ale jeżeli zobaczymy te mniejsze tytuły, one są, po, one są porządnie zrobione, są fajne. To przy tych większych chyba musi być większa wymiana materiału ludzkiego. Może pozm-, może rozszerzyć niektóre zespoły, niektóre zmniejszyć, żeby te gry miały więcej sensu. Zobaczymy zresztą przy finalu szesnaście, jak to wyjdzie. Ja trzymam kciuki, bo jak Square chce, to potrafi. Przecież nawet oni odratowali martwe M M O. To zobaczymy, czy Nintendo... Nintendo to już kolejny raz to robi. I co jest ciekawe, co jest ciekawe przy Nintendo, to jest to, że oni zarab-, zarobili mniej niż zakładali, bo w końcu ten Switch musi się przestać sprzedawać. Co jest o tyle dziwne, że Nintendo jako pierwsza firma w historii zwiększyła produkcję konsoli, a nie zmniejszyła w, w siódmym roku życia konsoli, więc ja nie wiem, co oni planują. Chyba to, że Zelda się sprze- będzie sprzedawać jak hamburgery, nie wiem. Może zobaczymy. A Capcom to oni powinni to dać im pod, ludziom podwyżki już dawno, bo to jak Capcom się wydostał z błota, jakim był w generacji P, P S trzy, początek P S cztery, to po prostu to jest cud. To jest Capcomowy cud. Po prostu jak widzi-, widziałem to, jak oni się, jak oni wydawali te Commando, D M C i inne rzeczy, które tylko się sprzedawały zachodnim. I potem zrobili taki restart. Wydali Monster Hunter Worlda, wydali no, Residenty. Naprawdę to było fascynujące. Chociaż nadal chciałbym Dead Risinga porządnego, a nie to, co było, nie to, co była czwórka, bo czwórka to był straszny syf.
Ale wracając do tych pensji. Cieszę się, że są firmy, które stawiają na to, że trzeba utrzymać pracownika, że trzeba docenić pracownika. No wiadomo, dziesięć, dziesięć procent może to nie jest dużo, ale w czasach kryzysów, kryzysów dobre i to. Fajnie, że pracownik może się czuć jakokolwiek doceniony i jakokolwiek częścią firmy, a nie elementem, który można zawsze wyciągnąć. I mam nadzieję, że takie podejście do pracowników zaprocentuje dobrymi grami, co nam jest tutaj chyba najważniejsze, nie? A jakie wy macie na to spojrzenie? Wiem, mógłbym nagrać coś bardziej ostrego, jak na przykład to, że Phil Spencer kłamał, ale pomyślałem sobie, że raz na jakiś czas pozytywny filmik też jest ważny. Trzymajcie się, cześć!